A na koniec trochę o sporcie. Już w ten weekend, jak co roku, będziemy mieli okazję podziwiać najlepszych młodych zapaśników z kraju i z zagranicy. Więcej o sobotnim turnieju, który odbędzie się w hali zespołu szkół numer trzy, opowie trener Suplesu Kraśnik Jarosław Kozak.
Dzień dobry, witam telewizję Kraśnika. Kolejny raz na jesieni odbywa się u nas Puchar Polski Juniorów, który będę przychodził z dwudziestego do dwudziestego drugiego listopada. Jak zwykle wskazuję wszystko, mamy już potwierdzenia, będzie mocna obsada na tym turnieju, będą bardzo emocjonujące i interesujące walki. Także zapraszam Państwa na halę. Na dzień dzisiejszy już przyjechali do nas szybciej i gościu u nas to jest Słowacy, który u nas jest przed turniejem na obozy, na obozie i kadra juniorów, która też z trenerem kadry przybyła u nas na obozie i gościu do turnieju i później będą walczyć w tym turnieju. Zawody się odbędą dwudziestego pierwszego w sobotę o dziewiątej rano, zespół szkół numer trzy w hali sportowej na przy szkole, która istnieje. Także zapraszamy na zawody do nas, na walki, zobaczyć naszych zawodników i zobaczyć innych też.